Złośliwe małpy wyjadają banany małpki bananówki. Musisz je odganiać, uderzając w ich głowy rybą. Bananówka jest okropnie głodna. Pamiętaj o tym. Płosz małpy, gdy tylko wystawią głowy z dziur.
Zjedz moją rybę, skoro małpy pozabierały ci wszystkie banany. Ryba psuje się od głowy. Miałem chyba za małą rybę, trzeba było wybrać największy rozmiar.